Ekstraklasa z lat trzydziestych dwudziestego wieku to liga wielu piłkarskich legend. Jedną z nich jest bez dwóch zdań Teodor Peterek, który na przełomie sezonów tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym i tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym ustanowił rekord, który w naszej lidze już z pewnością nigdy nie zostanie poprawiony, a w całej piłkarskiej Europie był niedościgniony przez ponad siedemdziesiąt lat. Peterek jest doskonale znany wszystkim kibicom Ruchu Chorzów, w barwach którego pięć razy sięgał po Mistrzostwo Polski. W każdym z nich mocno maczał palce, bo był wyborowym strzelcem. sto pięćdziesiąt pięć goli zdobytych na najwyższym szczeblu ligowym daje mu piąte miejsce w klasyfikacji najlepszych snajperów naszej ligi. dwadzieścia dwa z nich strzelił w szesnastu kolejnych meczach. Swoją niebywałą passę rozpoczął trzeciego października tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku podczas meczu przeciwko Pogoni Lwów. Później w starciu wieńczącym nieudany dla ruchu sezon tysiąc dziewięćset trzydziesty siódmy pokonał bramkarza Cracovii. Mówiąc nieudany sezon, miałem na myśli zajęcie przez niebieskich trzeciego miejsca w lidze. Tak, dla najlepszej polskiej ekipy tamtej dekady był to rozczarowujący wynik. Mocno rozjuszona rozpoczęła kolejne rozgrywki, a w jej ataku brylowali Ernest Wilimowski i niezwykle regularny Peterek, który kontynuował swoją strzelecką serię. Imponował przede wszystkim grą w powietrzu.
Wkrótce z rzutu rożnego zdobywa prowadzenie Peterek, który ulokował piękną główką piłkę w siatce. W dziewiętnastej minucie Peterek ładną główką podwyższa wynik. Peterek uderzeniem głową kończy serię ruchu. Ruch przeszedł do kontrofensywy. Cyfrowo uwidocznił to Peterek, który po rzucie rożnym głową pchnął piłkę do siatki. W dwudziestej pierwszej minucie Peterek z podania Kruka piękną główką uzyskuje prowadzenie. W siódmej minucie Peterek główką zamienia piękną centrę Kruka w bramkę.
W pierwszej połowie Ruch zdołał uzyskać zaledwie jedną bramkę ze strzału Peterka, który doskonałą główką skierował rzut wolny Wodarza do siatki.
Jego licznik zatrzymał się na szesnastu kolejnych meczach z co najmniej jednym trafieniem. Jak wspomniałem, podejrzewam, że w Ekstraklasie ten rekord jest nie do ruszenia, a w krajowych rozgrywkach w Europie na najwyższym poziomie ligowym był niedościgniony przez niemal siedemdziesiąt pięć lat. Piłkarzem, który go poprawił, zdobywając bramki w dwudziestu jeden kolejnych starciach sezonu dwa tysiące dwanaście dwa tysiące trzynaście, jest Leo Messi. Oczywiście grzechem byłoby nie wspomnieć, że w rozgrywkach tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem Teodor Peterek zdobywał gole w szesnastu z siedemnastu meczów, w których wystąpił, zgromadził na swoim koncie dwadzieścia jeden trafień, został królem strzelców, a Ruch Wielkie Hajduki mistrzem Polski.